Cześć, mam na imię Kasia, jestem instruktorem Pilatesa i life coachem. Dzisiaj proponuję Ci 20-minutowe zajęcia wprowadzające do zajęć z Pilatesa. Także wolno wytłumaczę Ci, jak ułożyć miednicę, żeby pracować efektywnie mięśnie brzucha, mięśnie miednicy, jak oddychać. Zaczniemy w pozycji siedzącej. Stopy na odległość pięści, kolana również. Chwyć tył ud i wydłuż, wyciągnij kręgosłup. Możesz sobie wyobrazić, że jesteś marionetką, więc wydłuż kręgosłup. Maszeruj na pośladkach tylko po to, żeby znaleźć kości kulszowe. Także siedzisz na kościach kulszowych wysoko, wysoko. Wdech, z wydechem roluj miednicę do tyłu, poczuj brzuch, który się oddala od bioder, który się oddala od kości łonowej. Rozluźnij ramiona, wdech. Z wydechem użyj oddechu, żeby bardziej wciągnąć brzuch. Także nie chcesz mieć brzucha twardego, który wychodzi, chcesz bardziej rozpuścić brzuch do kręgosłupa. Wdech, z wydechem jeszcze bardziej. Zroluj kręgosłup do tyłu, rozluźnij ramiona i kość ogonowa wyciąga się do tyłu kolan. Wdech, trzymaj tą formę kręgosłupa i wróć głowa do kolan. Wdech, z wydechem na nowo roluj miednicę do tyłu, kość ogonowa się unosi do góry, brzuch roztapia się do maty i do kości krzyżowej. Obojczyki są szerokie, otwarte. Wdech i z wydechem wciągnij brzuch i na nowo wróć. Czubek głowy do kolan, wdech, z wydechem na nowo, miednica do tyłu. Zostań tutaj, rozluźnij barki, wdech i z wydechem całkowicie połóż się na macie. Trzymaj nogi ugięte, mniej więcej pod kątem prostym. Jeżeli jest to w porządku dla Twoich bioder, złącz stopy i kolana. Znajdziemy miednicę neutralną w pozycji leżącej. Z wdechem wygnij dół kręgosłupa. Poczuj kość łonową, która schodzi w dół i jest dużo miejsca między lędźwiami i podłogą. Z wydechem dociśnij dół pleców, poczuj kość łonową, która unosi się do sufitu.
Jeszcze raz z wdechem wygnij kręgosłup, czyli to napina kręgosłup i rozciąga brzuch, ta pozycja. Z wydechem dociśnij dół pleców do kręgosłupa, kość łonowa unosi się do sufitu. W pozycji neutralnej, w idealnej pozycji miednicy, dół pleców jest lekko wygięty naturalnie. Możesz sobie wyobrazić, że stoisz. To jest to samo wygięcie kręgosłupa. Kość łonowa do przodu, ani do góry, ani do dołu. Połóż dłoń na dole brzucha i na mostku. Oddychaj naturalnie i zaobserwuj, czy brzuch się unosi, czy klatka piersiowa się unosi. Tylko obserwuj, bez oceniania. Jeszcze dwa głębokie wdechy. Naturalnie. Bardzo prawdopodobne, że poczujesz brzuch, który się pompuje, który staje się jak balon, a z wydechem pozwól powietrzu wejść z miednicy, z brzucha, z klatki piersiowej. Jeszcze raz, naturalnie. I z wydechem całkowicie wyciśnij powietrze z Twojego ciała. W pilatesie chcesz cały czas trzymać brzuch napięty, dlatego wykorzystujemy tylko oddech w klatkę piersiową, w klatce piersiowej, a nie w brzuchu. Trzymaj dalej dłoń jedną na brzuchu, drugą na klatce piersiowej i teraz podczas wdechu staraj się napompować tylko klatkę piersiową, a nie brzuch. Wdech. Poczuj klatkę piersiową, która się otwiera i która schodzi w dół do maty. Brzuch zostaje płaski. Z wydechem pozwól brzuchowi się rozpuścić do maty. Jeszcze raz wdech. Do klatki piersiowej, a nie do brzucha i wydech. I jeszcze raz wdech. Z wydechem wyobraź sobie skórę na brzuchu, która schodzi do podłogi i rozszerza się, tak jakbyś rozciągał, rozciągała t-shirt na swoim brzuchu. Jeszcze raz, żeby poćwiczyć oddech w klatkę piersiową, wyobraź sobie, że masz filiżankę napełnioną kawą po brzegi. Chcesz zachować tą filiżankę na dole brzucha i oddychaj tylko w płuca. Wdech.
Poczuj klatkę piersiową, która staje się szersza i bardziej otwarta do podłogi. Z wydechem brzuch coraz bardziej się rozpuszcza do maty i całkowicie wypuść powietrze, tak jakby wyciskaj powietrze z płuc. Czyli to jest wydech nienaturalny, to jest wydech. Chcesz totalnie całe powietrze wycisnąć z klatki piersiowej. Bez unoszenia głowy zrób kilka ruchów głową, tak jakbyś mówił, jakbyś mówiła tak, czyli przyciągnij brodę do mostka i oddal brodę od mostka. I teraz znajdź neutralną pozycję, jeżeli chodzi o odcinek szyjny. Jeżeli czujesz, że nie jest to możliwe, żeby szyja była całkowicie rozluźniona, użyj poduszki albo złożonego koca pod głową. Wyciągnij ręce do stóp. Wdech, z wydechem unieś ręce do sufitu i do ściany za tobą, bez kontrolowania czegokolwiek. Pewnie poczujesz, że środek pleców będzie się odklejał od maty. Wdech, ręce wzdłuż tułowia. Jeszcze kilka razy wyciągnij ręce do sufitu i do ściany za głową, trzymając środek pleców, dolne żebra na podłodze. Tak jakbyś wyciągał, wyciągała ręce, a siła pochodzi z pleców, nie z ramion. Wdech. Napompuj płuca, z wydechem wyżmij płuca, wyżmij brzuch. Trzymaj filiżankę kawy na brzuchu. Jeszcze dwa ruchy. Wdech, z wydechem wyciągnij ręce, wciągaj brzuch. Poczuj, jeżeli rozluźnisz brzuch, środek pleców na pewno się odklei. Jeszcze raz. Wdech, z wydechem wyciągnij ręce, trzymaj ramiona daleko od uszu. Połóż ręce na podłodze i dociskaj ręce do podłogi. Twoim zadaniem teraz będzie zachowanie tej filiżanki kawy na dole brzucha. Wdech, zacznij wydech, następnie unieś jedną nogę, prawą nogę powiedzmy, bez ruchów miednicy. Stabilizujesz miednicę. Wdech, zaczynaj wydech i unieś drugą nogę w pozycji odwróconego krzesła, czyli Twoje oparcie krzesła to jest Twoja mata. Wdech, z wydechem połóż prawą nogę na podłodze, wciągając brzuch. Starasz się oddalać brzuch od bioder. Dociśnij prawą stopę do podłogi. Wdech. Z wydechem połóż lewą nogę na podłodze. Zachowujesz filiżankę kawy na dole brzucha. Wdech. Z wydechem unieś lewą nogę Kolano nad biodrem. Stabilizuj wdech. Zacznij wydech, unieś drugą nogę. Stabilizuj wdech. Z wydechem wciągnij brzuch i połóż lewą nogę na podłodze. Dociśnij lewą stopę do podłogi. Wdech. Z wydechem połóż drugą stopę na podłodze. Nogi mocno ściśnięte. Skrzyżuj palce i złap potylicę. Trzymaj łokcie szeroko. Poczujesz pewnie, jak rozluźnisz ręce, że dolne żebra będą łatwo wystawały do sufitu. Wydech, z wydechem staraj się zaangażować te mięśnie skośne brzucha, żeby ściągnąć żebra w dół do biodra po przeciwnej stronie. Wdech. Z wydechem dolne żebra i mostek rozpuszczają się do podłogi. Wdech. Z wydechem wyobraź sobie, że robisz parę na szybie. To nie jest cel sam w sobie w pilatesie robić hałas, jak się oddycha, ale uważam osobiście, że to bardzo pomaga, żeby zaangażować głębokie mięśnie tułowia. Jeszcze raz wdech, w dolne żebra do podłogi, z wydechem dolne żebra z przodu i mostek rozpuszczają się do podłogi. Wdech, z wydechem unieść głowę, ramiona. Miednica zostaje cały czas stabilna i neutralna, czyli trzymasz cały czas swoją filiżankę napełnioną kawą. Możesz w tej pozycji docisnąć kręgosłup, dół kręgosłupa do maty, wygiąć kręgosłup, żeby upewnić się, że na pewno miednica jest w pozycji neutralnej. Zostań w górze. Wdech. Teraz możesz łatwo obejrzeć, patrzeć na swój brzuch. Z wydechem pozwól brzuchowi się rozpuścić, stać się jeszcze szerszym i płaski. Wdech. Z wydechem jeszcze wyżej staraj się odkleić łopatki, ramiona od podłogi. Miednica zostaje stabilna. Wdech. Z wydechem dociśnij lewą stopę do podłogi, unieś prawą nogę. Noga zostaje ugięta. Wdech. Z wydechem wciągnij brzuch i unieś drugą nogę. Ściśnij mocno nogi. Poczuj napięcie dookoła guzów kulszowych, czyli mięśnie głębokie miednicy. Złap za tył ud i staraj się jeszcze wyżej unieść ramiona. Czubek głowy sięga do sufitu. Wdech. Zostań w tej pozycji dwa oddechy. Za każdym razem podczas wydechu rozpuszczaj mostek i brzuch do podłogi. Jeszcze raz wdech.
I z wydechem wciągnij brzuch. Brzuch staje się płaski i oddala się od bioder. Wyciągnij ręce do ściany naprzeciwko i zacznij małe ruchy ramion. Nic innego się nie rusza, tylko ręce. Jeszcze dwa oddechy, 5 ruchów. Wdech. Z wydechem wciągnij brzuch. I jeszcze raz wdech. I wydech, wciągnij brzuch i rozluźnij. Dociśnij nogi do brzucha, do klatki piersiowej i zrób nie głową, rozluźnij odcinek szyjny. Połóż lewą nogę wyprostowaną na podłodze i dociśnij lewą piętę do podłogi. Złap tył uda prawej nogi. Wdech z wydechem. Dociśnij nogę do dłoni, wciągnij brzuch i z dużą kontrolą usiądź. Pięty do podłogi, wydłuż kręgosłup, wdech, z wydechem kręg po kręgu, roll down. Miednica do tyłu, rozwiń kręgosłup na macie. Z dużą kontrolą unieś lewą nogę w pozycji odwróconego krzesła, złap za udo, wdech, z wydechem. Popchnij nogę do przodu, wciągnij brzuch, wciągnij brzuch, wydłuż kręgosłup, wdech i z wydechem. Miednica do tyłu. Twoja siła pochodzi z miednicy, z brzucha. Dociśnij pięty razem i wciśnij pięty w matę. Unieś prawą nogę, zawsze na zmianę nogi, żeby zachować równowagę, jeżeli chodzi o pracę obydwu stron. Wciągnij brzuch, kontroluj ruch, pięty razem, wydłuż kręgosłup. Wdech. Z wydechem miednica do tyłu, pięty do przodu. 3 razy wdech, z wydechem. Wciągnij brzuch i usiądź. Dwa ostatnie razy. Wdech, z wydechem rozwiń kręgosłup na macie. Jeszcze bardziej otwórz dół pleców. Wciągnij brzuch. Wyobraź sobie, ja trzymam twoje dłonie, nie pozwalam ci rozwinąć kręgosłupa na macie, ale ty wygrywasz i tak rozwijasz go na macie. Wdech, unieś głowę, spójrz na brzuch i usiądź. Ostatni raz. Staraj się dotknąć piętami ściany, która jest przed tobą.
I zostań na podłodze. Up series. Wdech z wydechem unieś prawą nogę. Miednica zostaje cały czas neutralna. Wdech z wydechem unieś drugą nogę bez ruchów miednicy. Trzymaj pięty razem, kolana razem lub lekko otwarte. Kość ogonowa zostaje na macie. Złap prawą nogę, kolano i wciśnij kolano w dłonie. Dłonie naciskają kolano, łokcie szeroko, wydłuż lewą nogę. Starasz się dotknąć pomiędzy ścianą a sufitem przed tobą. Unieś ramiona i głowę w pozycji C-curve. Wdech, z wydechem wciągnij brzuch i zmień nogę. Używaj noga, która wciska, odpycha ręce, ręce, które spychają nogę do brzucha, żeby bardziej aktywować mięśnie głębokie brzucha. Wdech, z wydechem wciągnij brzuch, stabilizuj miednicę i dociśnij jedną nogę do tułowia. I zmień. Wdech i wydech. Trzymaj obojczyki szeroko otwarte, uśmiechają się obojczyki. I zmień. Jeszcze 4. Wydech. Wciągnij brzuch. Ostatni raz. Prawa, lewa. Double leg stretch. Ta sama pozycja. Trzymaj głowę, rozluźnij ciężką głowę na dłoniach. Wdech, z wydechem wydłuż obydwie nogi. Wdech, ugnij nogi z wydechem. Wciągnij brzuch i wydłuż nogi. Łapię za twoje kostki. Wyobraź sobie, że łapię twoje stopy i je wyciągam. A ty trzymasz nogi brzuchem. 3 razy. Wdech i z wydechem wyciągnij nogi, wciągnij brzuch. Ostatni raz. Wdech i wydech, wyciągnij nogi. Świetnie. Rozluźnij szyję, chwyć za tył ud i usiądź. Trzymaj nogi w pozycji diamentu, czyli nie chcesz rozciągać przywodzicieli, chcesz po prostu rozluźnić, znaleźć wygodną pozycję dla miednicy. Wyobraź sobie, że masz ścianę i tak jak na macie wcześniej, w pozycji leżącej oprzyj podstawę, potylicę o ścianę, środek pleców, czyli żebra, dolne żebra o ścianę i odcinek krzyżowy. Wyciągnij ręce do przodu. Wyobraź sobie, masz ścianę. Z przodu przed tobą masz mały stolik. Dociskasz ręce do tego stoliku, aktywujesz łopatki. Wyciągnij kręgosłup do sufitu. Wdech. Z wydechem pochyl głowę.
Broda do mostka i zroluj, zwiń kręgosłup do przodu nad tym stolikiem, który sobie wyobrażasz. Zachowaj plecy okrągłe, wdech, staraj się oddychać w plecy. Z wydechem brzuch się oddala od bioder i rozwiń kręgosłup kręg po kręgu, wyciągnij kręgosłup do sufitu. Dociśnij ręce do stolika. Wdech, z wydechem zwiń kręgosłup. Staraj się ruszać każdą część kręgosłupa kręg po kręgu. Wdech, z wydechem brzuch się oddala od bioder, wydłuż kręgosłup i rozwiń kręgosłup do sufitu. Ostatni raz wdech, wydłuż kręgosłup, z wydechem zwiń kręgosłup up and over, nad talią, nad brzuchem, nad stolikiem, czyli brzuch zostaje przyklejony do kręgosłupa. Wdech i z wydechem rozwiń kręgosłup, wydłuż kręgosłup. Super. Spine twist. Obrócę się przodem do ciebie. Trzymaj nogi cały czas w pozycji diamentu i wyciągnij ręce do boku. Wyobraź sobie, że masz dwa stoliki pod rękami i dociśnij ręce do tych stolików albo do wielkich piłek Swiss Ball tricepsem, żeby wydłużyć bardziej kręgosłup. Ściągnij dolne żebra, żeby otworzyć środek pleców. Wdech. Z wydechem rotacja kręgosłupa w prawo. Starasz się wydłużyć kręgosłup, wydłużyć kręgosłup, wydłużyć kręgosłup. Wdech, wróć do środka. Z wydechem w drugą stronę rotuj kręgosłup i wyciągaj. Chcesz dotknąć sufitu czubkiem głowy. Twist, twist, twist. Wdech, wróć do środka. Dwa razy z każdej strony. Często na początku czujemy środek pleców, ale starasz się używać oddechu, żeby poczuć też pracę mięśni skośnych brzucha. Z wydechem ręce w dół, kręgosłup w górę, trochę tak jak korkociąg. Jak otwieramy butelkę wina, ręce schodzą w dół. Oczywiście tylko energia rąk, nie ręce realnie. Wyciągaj kręgosłup, wyciągaj kręgosłup. Ostatni raz w lewo. Świetnie. Rozluźnij ramiona i połóż się na brzuchu.
Swan dive. Nogi razem, idealnie, ale oczywiście jeżeli jest to zbyt trudne dla dołu pleców, oczywiście możesz trzymać nogi szerzej, ale jeżeli możesz, złącz nogi bliżej. Kość ogonowa schodzi w dół. Czujesz dużo napięcia pod pośladkami. Wyciągnij nogi. Nogi są tak bardzo wyprostowane, że kolana odklejają się od maty. Połóż dłonie na wysokości klatki piersiowej i wydłuż kręgosłup. Czyli starasz się wyciągać dwa punkty. Czubek głowy i kość ogonowa. Wdech. Z wydechem unieś oczy, nos, usta, gardło, obojczyki, wciągnij brzuch, unieś brzuch, przyklej brzuch do kręgosłupa. Wdech. Z wydechem staraj się wyciągać obojczyki do przodu i rozwiń kręgosłup na macie. 3 razy. Nie powinieneś, nie powinnaś czuć bólu, napięcia w dole pleców. Starasz się napinać, używać mięśni, środek pleców, góra pleców. 3 razy. Wdech i wyciągnij do góry. Staraj się bardziej wyciągnąć kręgosłup do ściany niż do sufitu. Wciągnij brzuch, wyciągnij nogi i z wydechem rozwiń kręgosłup na macie. Jeszcze 2 razy wdech. Oczywiście tutaj nie musisz unosić tułowia wysoko, bardziej, przynajmniej jeżeli chodzi o pierwszy raz, starasz się wyciągać niż iść do góry. Wydłużaj kręgosłup. Kość ogonowa w dół. Wdech, z wydechem rozwiń kręgosłup na matę. Ostatni raz. Wdech, wydech, wciągnij brzuch. Czyli pierwszy kręg to będzie głowa, ostatni kręg to jest miednica. Wdech i z wydechem rozwiń w dół. Naciśnij przedramiona i kolana na matę i usiądź, żeby rozluźnić dół pleców. Wyciągnij dłonie do przodu, pośladki do tyłu. Staraj się oddalić brzuch od ud. Wdech. Połóż dłonie na zewnątrz kolan i z wydechem rozwiń kręgosłup. Rozluźnij ramiona. Jeszcze raz wdech. Wydech. Dziękuję bardzo za wspólne ćwiczenie. Mam nadzieję do następnego razu. Z niecierpliwością będę czytała Wasze komentarze. Czy jest to jasne? Co byście chcieli? Jakie inne posty, jakie inne tematy. Do zobaczenia. Miłego dnia. Cześć.